Resocjalizacja czy kara?
Będziecie mieli ochotę, kontaktujcie się na wolności, ale nie w zakładzie karnym.
Ale pani nadal nas nie rozumie.
No i nie zrozumiem, widocznie tym się różnimy.
Jak wygląda życie za kratami?
Witam was na kolejnej lekcji języka niemieckiego. Uczyłeś się?
No powiem ci, że nie.
Ojciec na przykład powiedział mi, że jak wyjdę, tak mi skopie, że masakra.
Więzienie w środę o dwudziestej drugiej pięć w Polsat Play.
Sponsorem programu Kołowrotek jest Polski Związek Wędkarski.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, dystrybutor wyrobów medycznych na zgagę i reflux, Manticomplex Żel i Manticomplex w tabletkach.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy oraz nowy filtr U V w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami U V jeden plus jeden gratis. Łącz dowolnie.
Czy twoje nogi odmawiają posłuszeństwa, gdy dużo chodzisz? Często stoisz? Długo siedzisz? Sięgnij po Diohespan Max. Diohespan Max zawiera aż tysiąc miligramów zmikronizowanej diosminy, która zwalcza uczucie zmęczenia i ciężkości nóg, a nawet żylaki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Lipton Raspberry Iced Tea. Nowy wielki smak. Lipton Raspberry Tea changes everything.
I woke up this morning asking myself, what do I wear to look like a local? Hmm, that could work. Zalando.
Jaka kiełbaska, świeże warzywa, pieczywko.
Z Lidla. Z Lidla. Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Filet z piersi kurczaka X X L trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Kiełbasa śląska Pikok tylko cztery trzydzieści pięć za opakowanie pięćset pięćdziesiąt gramów przy zakupie dwóch. I brykiet węgla drzewnego jeden plus jeden gratis.
Zakupy robię w Lidlu.
Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you like. That's what you
Kinder Niespodzianka. Lubię, kiedy są happy.
He's got the highway in his blood. He was born to run, born to run.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Przez te przebarwienia na paznokciach wstydziłem się chodzić boso.
Skóra przy paznokciu była zrogowaciała. Musiałam zrezygnować z noszenia sandałów. Moje paznokcie były kruche i łamliwe.
Infekcje grzybicze paznokci to powszechny problem, dlatego powstał Mykofast. Mykofast dzięki zawartym składnikom już po dwudziestu sekundach walczy z infekcją grzybiczą.
Mykofast. Przywróć zdrowie swoim paznokciom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Marzą i pragną.
Chciałbym te swoje serce spękane, samotne naprawić, skleić.
Miłość jest ważna i druga osoba jest ważna.
Wiedzą, kim są.
A ja jestem takim chłopakiem, takim no prostym, zwykłym.
I kogo potrzebują.
Kobieta nie powinna zdradzać, powinna być szczera.
Żeby tylko było po prostu, takim mnie kochało.
Chłopaki do wzięcia. Dwa odcinki. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej pięć w Polsat Play. Bieszczady, enklawa dla ludzi kochających wolność i twórczość.
Chcę wybudować gdzieś domek Gandalfa. Taki mój cel w życiu, coś wymyślać, czegoś, czego nie ma.
Raj dla entuzjastów przyrody.
Bardziej się czuję bezpiecznie na drzewie niż na tej drabinie.
Tu można stanąć oko w oko z niedźwiedziem.
I on do mnie tak metr, ten strzał hukowy i odbiegł w bok.
Drwale i inne opowieści Bieszczadu. Nowe odcinki. Dzisiaj o dwudziestej drugiej pięć w Polsat Play.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy oraz nowy filtr U V w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami U V jeden plus jeden gratis. Łącz dowolnie.
Cilit Bank nie tylko na kamień.
Codzienne zabrudzenia nie poczekają tygodnia. A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka? Ja też nie muszę. Mam Cilit Bank, który usuwa sto procent kamienia.
Nie mówiąc już o codziennych zabrudzeniach.
Z Cilit Bank nie potrzebuję innych środków.
Cilit Bank usuwa sto procent kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez szorowania. Aż odkryłam Cilit Bank, który z łatwością usuwa nawet zaschnięty od doby tłuszcz.
Cilit Bank usuwa sto procent tłuszczu.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia.
Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
Jola szczupła, Jola szczupła.
To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie, po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka. Mamo, szybko, skaleczyłem się!
Spokojnie, mamy Raniseptol.
A, jest Raniseptol?
Na otartą skórę też go używamy. Spray na rany Raniseptol to podstawa naszej apteczki. Dlaczego? Bo zawiera nanosrebro, więc działa antybakteryjnie. A najważniejsze, Raniseptol zapobiega zakażeniom ran oraz wspomaga ich gojenie.
I nie szczypie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you like. That's what you
Kinder Niespodzianka. Lubię, kiedy są happy.
To mleko to nie jest jakieś mleko. To mleko świeże. A nasza butelka chroni jego wyjątkowy smak. Więc jak mleko, to świeże. Z Piątnicy, no bo skąd?
Sponsorem programu Kołowrotek jest Polski Związek Wędkarski.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor. Dystrybutor wyrobów medycznych na zgaga i reflux. Mantikompleks Żel i Mantikompleks w tabletkach.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Niestrudzenie przeszukują dawne pola bitew.
Fragmenty umocnień fortyfikacyjnych okres pierwszej wojny światowej.
A wysoko gra coś, co? Jest blacha! Jest blacha! Chłop był stąd.
Guzik.
Żartujesz. Nasz guzik? Ty farciarzu. Dwa. Dwa. Znalazłeś dwa nieśmiertelniki.
Obok siebie.
Zobaczcie, co mam.
Poszukiwacze historii we wtorek o dwudziestej drugiej pięć w Polsat Play. Trzeba dojechać.
Daleko jeszcze?
Jeszcze kawałeczek, jedź.
Kombinować.
Turyści wyjeżdżają, czyli teraz są remonty, czyli remonty równa się złom.
I trochę się pomęczyć.
Chyba umrę, ale chociaż w pięknym miejscu w górach.
Raz, dwa, trzy. Op.
Baba Jaga patrzy!
A innym złom z nieba kapie.
Nie ma gdzie tego przerzucać, no muszę z szefem pogadać, żeby to wywieźć.
Złomiarze. Nowe odcinki. W środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Play.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor. Dystrybutor wyrobów medycznych na zgagę i reflux. Mantikompleks Żel i Mantikompleks w tabletkach.
Sponsorem programu jest producent Voltarenu Express Forte. Kapsułek na ostry ból pleców.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.
Chyba, chyba już by była przegięcie, bo nie ma miejsca na kotwiczkę wtedy.
Tak.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G na raty zero procent i odbierz pięćset złotych z bankomatu. Plus.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki. Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem. Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywo.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Filet z piersi kurczaka X X L trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Kiełbasa śląska Pikok tylko cztery trzydzieści pięć za opakowanie pięćset pięćdziesiąt gramów przy zakupie dwóch. I brykiet węgla drzewnego jeden plus jeden gratis.
Zakupy
Brzydki zapach twojego prania może pochodzić z brudnej pralki. Bryza czyści niewidoczne zakamarki pralki, eliminując sto procent brudu i przykry zapach. Bryza. Skuteczny sposób na czystą pralkę.
Czysta pralka, świeże pranie, to dla Bryzy jest zadanie.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus dwa. To kompozycja aż pięciu oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości.
Brud i kamień zalega ci w pralce? Pokażę ci sztuczkę. Trochę octu.
Kwasek cytrynowy.
Wlej do bębna.
Aluminiowa kulka.
Do przegródki.
Zobaczycie,
Słyszymy różne porady, jak dbać o naszą pralkę. Jednak to Calgon dzięki sile cztery w jednym jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet usunął tylko trochę kamienia, tymczasem Calgon zapobiegł mu nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowa ochrona twojej pralki.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego. Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy oraz nowy filtr U V w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami U V jeden plus jeden gratis. Łącz dowolnie.
Kinder Niespodzianka. Lubię, kiedy są happy.
Roszpunko, twój crush przybył!
Poczekaj, najdroższy, rozpuszczę tylko włosy.
O, a, za krótkie o włos!
W takim razie musisz poczekać, aż trochę podrosną.
Co? Żebym wcześniej nie wyłysiał?
Oj tam, nic nie trwa wiecznie.
Lepiej napij się Red Bulla.
No tak, bo doda mi skrzydeł.
Tak, ale oprócz ciała ożywia też umysł, więc ruchy na dół i otwórz te królewskie drzwi.
Góry to ich dom.
Ja się żadnej roboty nie boję i od samego, od małego dziecka. Syćko mam dziewczynu, syćko mam.
Tradycja to ich siła.
Chłop jak zje jajecznicę rano, to może do południa nie jeść nic. Nawet drzewo rąbać muszę. A myślałaś, że będzie, że życie to jest takie hop, siup, na pstryknięcie palca.
Górale. Nowy odcinek. W czwartek o dwudziestej drugiej pięć w Polsat Play.
Zboża zabrakowało i trzeba, trzeba dobytek nakarmić.
Po zimie na wsi zawsze znajdzie się coś do zrobienia.
Pamiętasz, jak zawsze dzieciom mówiłem, że interes zrobię na tej stodole?
No, pamiętam.
No już stodoły nie ma. Interesu też nie ma.
Paweł, powiedz mi, czy, czy ty tu nie wyczuwasz czasem alkoholu?
Zimno robi się, dawaj gazu.
Ale ty ciężki, ledwo traktor jedzie.
Rolnicy. Nowy odcinek. W czwartek o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, dystrybutor wyrobów medycznych na zgaga i reflux, Manticomplex Żel i Manticomplex w tabletkach. Sponsorem programu jest producent Voltarenu Express Forte, kapsułek na ostry ból pleców.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.
Kijoszek jest, panowie, niezawodny w Dunajcu, szczególnie w lecie, jak są śliskie kamienie.